Hej, siemaneczko, moi kochane mordeczki, z tej strony oczywiście Patryk Taksi ZRT Malinowski, a dzisiaj witam was w końcu, słuchajcie, w powrocie na kanał, słuchajcie, wracamy z regularnością i mam nadzieję, że, słuchajcie, utrzymam tą regularność w przyszłym roku jak najdłużej. Oczywiście możecie mi w tym pomóc, słuchajcie, zostawiając łapeczkę w górę, ponieważ mnie to zawsze motywuje. Ba, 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 gościu! Czeku, będzie ADHD party niedługo, no. Witam was w kolejnym materiale, słuchajcie, dzisiaj chciałbym wam pokazać, słuchajcie, taki banalny, bardzo banalny sposób na ludzi, którzy, słuchajcie, teamują się w Brawl Stars. Wiecie, że no nie ma nic gorszego niż ludzie teamujący się w Brawl Stars, a jest na to bardzo prosty sposób, słuchajcie, jak takich ludzi trzeba po prostu karać. Oczywiście, słuchajcie, wszystkich youtuberów, którzy promują teamowanie się, słuchajcie, w Brawl Stars i tak możecie zwyzywać w komentarzach. Ja, słuchajcie, propsuję tą inicjatywę, możecie im po prostu pocisnąć i tak się nie robi. Oczywiście mówimy o trybie, słuchajcie, Showdown, gdzie możecie wybrać solo lub duo. Jeżeli bierzecie solo, to gracie solo, a nie teamujecie się z innymi. Jeżeli bierzecie duo, no to macie pewność, że raczej ekipy się nie steamują. No, a więc zapraszam do materiału, nie będziemy dłużej przedłużać, tylko od razu powiem, mordeczki, zapraszam na G2 z kodzikiem ZRT i w momencie, gdy oglądacie ten materiał, jest, słuchajcie, nie, przepraszam, dzisiaj o 21, słuchajcie, jest live'ik, zapraszam was serdecznie, słuchajcie, na mój fanpage, tam będziemy zaczynać nowy sezon. Także do zobaczyska, siemano! Zanim zaczniemy materiał, chciałbym zaprosić Cię na swojego fanpage'a, do którego link znajdziesz oczywiście w opisie. Praktycznie codziennie prowadzę tam kozackie i pełne energii live streamy, także nie czekaj, kliknij i do zobaczenia na streamie. Okej, jeszcze na wstępie mogę wam powiedzieć, że ten problem najczęściej występuje, gdy bierzecie po prostu zadymiarzy, którzy mają bardzo dużo pucharków. Zazwyczaj, słuchajcie, na poziomie 500 pucharków plus. Słuchajcie, w tym momencie jest reset sezonu, ja tych pucharków po prostu aż tylu nie mam, aczkolwiek możemy w bardzo prosty sposób zobaczyć, być może, słuchajcie, na tych niższych pucharkach też są osoby, które będą tak robić. Jeszcze zanim, słuchajcie, przejdziemy do tego sposobu, to zdążymy sobie, słuchajcie, poodbierać. Wezmę to wszystko, co mam do odebrania w nowym sezonie. Fajnie, jest 35 nowych biletów. Oj, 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 tu chyba będą jeszcze tak. Otworzymy sobie jeszcze, słuchajcie, dużą skrzyneczkę i do tego, słuchajcie, jedną mega skrzynkę, która jest oczywiście za Starcoinsy. Dobra, otwieramy. Pach, 1600 B, no i jeden ticket. No nie, słuchajcie, nawet nie liczę, że wypadnie mi tutaj jakiś Star Power, bo ostatnio nie wypadają wcale. Dobra, ja spróbuję oczywiście zagrać solo. Oczywiście showdown i mogę wam, słuchajcie, od razu powiedzieć, że na tym etapie gry, czyli około 600 pucharków, jeszcze nie występuje taki duży odsetek ludzi, którzy się teamują. Za to, słuchajcie, jest on po prostu dużo bardziej widoczny wyżej. I mordeczki, słuchajcie, zobaczymy. Poczekamy, może ktoś zaproponuje mi się po prostu teamowanie. Oczywiście znak teamowania to jest w ten sposób obrócenie swojej postaci. Mordeczki, ja nie wiem, czy to będzie... Ewentualnie mogę wam, słuchajcie, na przykład pokazać, w jaki sposób, słuchajcie, wy możecie kogoś zrobić. Na przykład ja na potrzeby tego materiału, słuchajcie, wyjdę z inicjatywą. O, widzicie? Steamowaliśmy się.
A, no i widzicie, ona też zrobiła to tym samym sposobem, mordeczki. To jest dokładnie ten sposób, słuchajcie, na ludzi, którzy się teamują. Mordeczki, wystarczy, że obrócicie się i w bardzo prosty sposób, słuchajcie, będziecie tych ludzi niszczyć od razu. W sensie, jeżeli ktoś wam pokazuje, żeby się teamować, teamujcie się po to, żeby go od razu chwilę potem zabić. To jest, słuchajcie, mega ważne. Patrzcie, ja na przykład dam mu teraz znaka, że chce się teamowanko. Dobra, i teraz możemy lecieć razem. I spróbujemy, słuchajcie, gdzieś za chwilę go tutaj, za chwilę go wystrzelić. Może najpierw... Dobra, możemy poudawać, że jesteśmy, słuchajcie, z tym ziomeczkiem. Dobra, widzicie? O, bardzo ładnie, padł. No i słuchajcie, teoretycznie ten ziomek jest z nami, więc musimy się cofnąć. No, widzicie, on się teraz będzie czaił, żebyśmy po prostu nie podeszli zbyt blisko niego. No ale on już wie, że jesteśmy, słuchajcie, z nim, nie? Teraz patrzcie, szybko. Dawaj, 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 dawaj. O, dawaj, chodź tu, chodź tu. No chodź. No chodź do tatusia. Ja słuchajcie, tylko ja bardziej czekam na tego, aż ten do mnie podejdzie. <laughs> Tyru, ryru. Właśnie, słuchajcie, pamiętajcie, frajerów trzeba tępić, nie? I jeżeli ktoś wam daje znak... O, dobra. Jeżeli ktoś wam daje znak, słuchajcie, do tego, żebyście się steamowali, to po prostu wykorzystujcie właśnie to w ten sposób. Najpierw, słuchajcie, udajecie, że jesteście z nim razem, a później go kosicie, bo, słuchajcie, właśnie frajerów takich, którzy się teamują, jest po prostu bardzo dużo w tej gierce i no trzeba ich po prostu zacząć zwalczać i tępić, nie? Dobra, czy... O, jest i ona, nonszalancka szelencja, proszę bardzo. To gdzieś tu ktoś jeszcze siedzi, mordunie. Dobra, no i zostaliśmy jeden na jeden tak naprawdę z tą szeleczką. No dobra, ale to już nieważne. No, a więc mordeczki, reasumując, teamujecie się z kimś tylko i wyłącznie dlatego, żeby go zniszczyć, słuchajcie, i róbcie tak naprawdę z każdym, tylko też nie dajcie się, słuchajcie, wyciulać, bo bardzo dużo jest osób, które robią to w odwrotną stronę, w sensie będą próbowały wyciulać was. I spróbujcie, słuchajcie, tak po prostu niszczyć ludzi i będzie gitara siemka. No więc przechodząc do podsumowania, pamiętaj, jeżeli teamujesz się na solo, jesteś skończonym frajerem i tego nie potrzeba nikomu powtarzać, a jeżeli nie masz przyjaciół, z którymi grasz, no to też jesteś skończonym frajerem. <laughs> Haha! Nie, żartuję, żartuję, mordunio. Ale nie można się teamować, mordeczki, jeżeli się teamujecie, to tylko dlatego, żeby tego teamera zabić, słuchajcie, bo teamerzy to frajerzy. I to jest hasło na dzisiaj. Trzymajcie się wszyscy bardzo mocno, to by było na tyle. Siemaneczko, yo!